Meczu. Okej. Ze mną po meczu Widzew Łódź GKS Katowice Marek Hanousek. Marek, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, cześć, witam.
Marek, no chyba jest ulga, bo po tej nieudanej końcówce w Białymstoku dzisiaj była absolutna dominacja od pierwszej do 90. minuty. 3-0 i 3 punkty zostały w Łodzi. To chyba najważniejsze.
Tak, oczywiście. Wydaje mi się, że początek meczu był trochę niezbyt dobry z naszej strony. Pierwszych 15-20 minut Katowice nas trochę zdominowali, ale później po tej bardzo nam pomogła ta strzelona bramka i mogliśmy kontrolować mecz i jeszcze pod koniec meczu strzeliliśmy drugą, trzeci i mogliśmy na spokoju dogrywać mecz. To też jest dobre, że takie mecze są i trochę no, mam nadzieję, że nam dodają pewności siebie na kolejne mecze.
Powiedz mi, to jest chyba dobre, że po takim meczu dzisiejszym za tydzień przyjedzie tu drużyna, która jest aktualnym liderem, Wisła Płock. No nic bardziej fajnego, tylko bić lidera i walczyć o kolejny komplet punktów po takim dobrym dzisiaj meczu.
Tak, bo wydaje mi się, że nikt się nie spodziewał, że Wisła Płock będzie miała 9 punktów po trzech kolejkach. Myślę, że 2 lata temu też tutaj czwarta czy piąta kolejka Wisła Płock przyjechała jako lider i wygraliśmy, pamiętam. I mam nadzieję, że to będzie podobne i zdobijemy 3 punkty i dociągniemy Wisłę Płock jako lidera na 9 punktów.
Marek, powiedz mi, bo ty już troszeczkę z nami jesteś w tej drużynie i powiedz mi, czy ty widzisz w tej chwili, już po tym okresie przygotowawczym i po tych trzech kolejkach tą różnicę, bo jest bardzo duża zmiana w drużynie, bardzo dużo nowych graczy. Jak ci się z tymi nowymi chłopakami pracuje? Jak to wygląda?
Nie, tak jak pan powiedział, no jakość na pewno se podniosła w treningu, nie tylko tych pierwszych na przykład 11 zawodników, co gra w podstawowym składzie, ale też rezerwowych. Naciskamy w trakcie tygodnia od poniedziałku do piątku i myślę, że też jakość treningu, intensita szła do góry i to powinno działać w stronie rywalizacji, podnieść poziom zawodników i podnieść ogólnie poziom drużyny, klubu i zdobywać jak najwięcej punktów, byśmy mogli być jako kibice Widzewa dumni z tego, że o coś walczymy i mam nadzieję, że w tym sezonie naprawdę o coś walczyć będziemy.
O coś walczyć będziemy, czyli rozumiem, że gdzieś tam będziecie chcieli powalczyć, powiedzmy, nie wiem, o pierwszą szóstkę, ósemkę.
No, ja myślę, że tutaj taki cel są puchary, bo czy będziemy szósty czy dziewiąty, to już nic nie zmienia. To na pewno walczymy o tej pozycję, może też piąte miejsce dać miejsce pucharowe, to tym bardziej jak Ekstraklasa jest bardzo wyrównana, to myślę, że o to piąte miejsce będzie walczyło dużo, dużo drużyn i na pewno my w tym gronie też myślę, że będziemy.
Dziękuję.
Proszę.